Rozpoczynamy, bo oto Cene Prevc. Jeden z trójki, bo jeszcze jest najzdolniejszy, jak wszyscy twierdzą, obok Petera Domen, najmłodszy, wygrał niedawno olimpiadę matematyczną w całej Słowenii, a więc będzie miał problem, na co się zdecydować. Cene Prevc, dwudziestolatek, bardzo ładny skok, 18, przepraszam, latek.
Tak, zawodnik, który w Pucharze Kontynentalnym w tym sezonie stał na podium u nas w Zakopanem, gdzie był dwa razy trzeci, był także drugi w Falun. Zawody Pucharu Kontynentalnego zakończyły się w minionym tygodniu. No i tam wielu z grupy narodowej słoweńskiej, aż 13 Słoweńców dzisiaj tutaj będzie startowało w kwalifikacjach, tam się prezentowało. Pierwszy wynik powyżej punktu konstrukcyjnego, 13 belka startowa, z tej rozpoczęły się kwalifikacje. Wiatr około 1,1 metra na sekundę z tyłu skoczni, a więc miał dodane punkty. Dodajmy jeszcze, że oceny wystawiają sędziowie z Niemiec, Słowenii, Finlandii, Japonii i polski sędzia Marek Siderek.
Znana postać, nasz niegdyś współkomentator, gość studia, wielki kibic skoków i teraz bardzo dobry kolejny skok, Matjaž Pungertar. I to jest skok już 128,5 metra.
Puchary świata w tym sezonie, tak, świetny wynik. 128,5 metra. No, w seriach treningowych zawodnicy skakali ponad punkt konstrukcyjny, ale takich bardzo dalekich lotów nie było. Właściwie tylko Reruhi Shimizu dwukrotnie przekroczył 130 metrów, Japończyk raz 131, raz 130 metrów w serii treningowej.
To powiedzmy, ten stary rekord tej dawnej skoczni Bloudkowej Welikanki to jest Noriakiego Kasai, ostatniego wówczas w 98 roku zwycięzcy 147,5 metra. 140 metrów skoczył tutaj Robert Kranjec, ale ten na tej już nowej skoczni nie został uznany, nie było to oficjalnie. Oficjalnie 135 metrów Nicolas Mayer, Francuz. I tej odległości będziemy oczekiwać od najlepszych skoczków.
No, początek konkursu bardzo dobry, 128,5 metra Pungertara, 126 metrów Cene Prevca, teraz trzeci ze Słoweńców Anze Simenic troszkę bliżej. To zawodnik, którego już oglądaliśmy w Pucharze Świata w ubiegłym sezonie. W tym sezonie w większości startował w zawodach Pucharu Kontynentalnego, między innymi wygrał u nas w Zakopanem, teraz 117 metrów, na razie najgorsza odległość i trzecie miejsce.
Ale teraz popatrzmy, Anze Lanisek. To jest bardzo zdolny chłopak, niespełna 18 lat, 17 lat, 10 miesięcy. Startował już w Mistrzostwach Świata Juniorów. W tym roku był 12, 6 w drużynie. Nie mieli takich sukcesów jak w poprzednich latach, ale te ostatnie mistrzostwa zdominowali Polacy z Jakubem Wolnym, mistrzem świata drużynowo także. No i popatrzmy, Lanisek, odległość 128,5 metra, 128,5 metra miał także Pungertar.
Lanisek rzeczywiście bardzo zdolny chłopak. W drugim treningu skoczył tutaj nawet metr dalej, 129,5 metra. Teraz 128,5, prawie bezwietrznie, 1/10 punktu dodana do noty, a oceny za styl też dobre, 3 osiemnastki, 2 po 17,5 punktu. No i sztab szkoleniowców słoweńskich zadowolony, bo w tym momencie jest na drugim miejscu Lanisek.
Tu może się pokazać cała grupa znakomitych szkoleniowców, którzy znani są dobrze w Słowenii, z Kranj, z innych ośrodków, które szkolą młodych chłopaków. No ale teraz ta